Tak.
Aha, bo nie wiedziałam, dobra. Białystok. No rzeczywiście. Przecież ja, ja miałam być w Łodzi.
Gdzie to pisze? Ale gdzie to pisze?
To, to nie ten pociąg.
Pokaż.
No tutaj. Słuchaj, no jak to?
A jest.
Białystok? Dwie naukowskie stoją na peronie. Wszystko po dwa składy. Jestem w szoku. Miałyśmy być w Łodzi Kaliskiej. I teraz tak. Nałkowska stoi po prawej i po lewej. I co teraz? W którą Nałkowską wsiadamy?
Chyba tą po prawej.
No bo ta po prawej o czternastej, a po lewej o szesnastej odjeżdża. No dobra, to teraz pokażę coś szybszego. E P zero siedem jedzie. Będzie podłączona do tego składu, ale miał być ten skład chyba do Olsztyna. Dobra, do Olsztyna jedzie. Jedzie E P zero siedem. No proszę, jak się skrada. Proszę stanąć na chwilę, bo ja chciałam nagrać. Jeszcze chwilkę. Zaraz y, można odjeżdżać. Chwileczkę jeszcze. Popatrzymy, czy wszystko jest dobrze. Lokomotywa E P zero siedem. O, moja ulubiona. Proszę bardzo. A pani już podziękuje. Pani już podziękuje. Nie jedzie jeszcze? S M czterdzieści dwa.
To ze Śnieżki.
Nie, prawie, prawie. Tamta była S U czterdzieści dwa dwadzieścia. Same super widoki. Takie perełeczki tylko w Białymstoku. Chciała pani coś takiego, tak, pociąg, ten skład bez lokomotywy w ogóle nie ma. Ta lokomotywa stoi, a ta będzie odjeżdżała z Nałkowską.
Trudno, Naukowska została. I druga <laughs> też. I lokomotywa jeszcze została. Opóźniony T L K Sylwunia wjechał na tor przy peronie jakim? Gdzie? <laughs> Widziałaś kiedyś dwieście jeden E? Właśnie mus-, musiałabym y, zobaczyć i ci powiedzieć, bo tak nie pamiętam z, z tych właśnie, nie, chyba nie widziałam. Witam wszystkich. Co to tak trąbi? Odjeżdża. Podlaskie, województwo podlaskie. O, jak witam, witam. E, potrzebujemy pilnie, pilnie potrzebuję przewodnika po Białymstoku. Proszę się zgłosić na peron, na peron. Już byłam w Białymstoku cztery, dwa, dwa razy. Ale pilnie potrzebny jest przewodnik i to jak najszybciej, i to na gwałt. Ale chyba się nikt nie znajdzie. Musimy po prostu e, na własną rękę szukać <laughs> czego? E, jakichś ładnych atrakcji. Tutaj Białystok jest fajny. Byłam tutaj pół roku temu i byłam tutaj e, dwa miesiące, trzy miesiące.
To przeprowadzisz, przeprowadzisz kontrolę.
Przeprowadzę kontrolę, ale czego?
No wszystkiego.
Aha, aha, tej lokomotywy? Idziemy?
Chodź bliżej.
Musimy podejść do tej lokomotywy. Bo ta lokomotywa czeka, aż tamten pociąg pojedzie i ona wtedy może pojechać dalej i e, podłączyć się do pociągu w tamtą stronę, w stronę Warszawy, o, można tak powiedzieć, no. Pozdrowienia z Grodziska, witam Małgorzata, Małgorzata, witam. Dzisiaj live krótki, jutro może będzie trochę dłużej, też z Białegostoku. Jeszcze trochę lokomotywa, jak wygląda budowa lokomotywy. Czy pani się zna na budowie lokomotywy? Zapraszam.
Tu są drzwi i schodki.
Na pół koła.
Tak. Pozdrowienia z Legnicy, witam, witam. Niestety, ale jest zablokowane. Znowu dwa pociągi takie same. <laughs> Zauważyła pani, że tak, że dwa takie same pociągi.
Właśnie miałam to powiedzieć.
Lokomotywa i taki sam pociąg. E P zero siedem trzy trzy pięć. Tutaj jest fajne takie ujęcie. Dwa wagony bez lokomotywy, bo nie ma, ani jeden nie ma lokomotywy. E, I tu jest lokomotywa luzem stoi. Łapki w górę, tak. Zapraszam. Jeszcze z przodu trochę. O, super, byłam w pociągu, wysiadłam właśnie teraz z Nałkowskiej. To chyba będzie na tyle z dzisiejszego, nie? Będzie na tyle z dzisiejszego dnia, <laughs> bo czeka nas... O, odjeżdża.
Bez lokomotywy? Czy nie było z przodu, czy była?
No nie było, nie była lokomotywa, bo on przyjechał przecież. Była, no tak, była. Tak, to będzie na tyle, bo tutaj jest kolejka taka pociągowa. Czyli tak, co w kolejności jest? Jest e, lokomotywa i pociąg ten e, podlaskie. I tam jest jeszcze podlaskie, więc te tory są pozajmowane wszystkie. Żegnam się do jutra. Jutro w podobnej porze. O podobnej porze się spotkamy. Trzymajcie się, pa.